500 km tras rowerowych, jeziora i malownicza Puszcza Zielonka. Murowana Goślina to raj dla miłośników aktywnego wypoczynku. Dzisiaj sprawdzamy, jakie mieszkania można kupić w tej zielonej okolicy. W odległości 1 kilometra od rynku w Murowanej Goślinie deweloper Linea buduje osiedle Pogodna. Pierwsze mieszkania są gotowe. W niskim, dwupiętrowym budynku typu Villa mieści się w sumie 12 mieszkań o powierzchni od 34 do 60 m2. Taki sam typ zabudowy Linea realizuje na osiedlu Leśna Polana w podpoznańskiej Dąbrówce. Jesteśmy na drugim piętrze i oglądamy mieszkanie o powierzchni 60 m2. Mieszkanie powstało z myślą o 3- lub 4-osobowej rodzinie. Podoba mi się wygodny układ pomieszczeń w mieszkaniu. Korytarz jest duży i pomieści pakowną szafę. Część dzienna o powierzchni 26 m2 jest jasna i ustawna. Na jednej ścianie mamy bardzo duże okna doświetlające salon. Nawet w półotwartym aneksie kuchennym znalazło się dodatkowe okno, o które coraz trudniej w nowym budownictwie. W aneksie kuchennym mamy również wnęki pod zabudowę, dzięki którym finalnie pomieszczenie będzie wyglądało na większe. Oczywiście obok kuchni jest miejsce na stół z krzesłami oraz wygodną kanapę lub narożnik. Takim ciekawym elementem jest taras z dwoma wejściami. Jednym od strony salonu i drugim przez duże okno w sypialni rodziców. Taras jest na tyle duży, że można tu spokojnie wypocząć wśród kwiatów, a nawet postawić parasol. W obydwu sypialniach mamy praktyczne wnęki pod zabudowę. W mniejszym pokoju zmieści się pojedyncze łóżko lub w przypadku dwójki dzieci łóżko piętrowe. Obok sypialni znajduje się oczywiście łazienka. Osiedle Pogodna powstaje w sąsiedztwie niskich domów jednorodzinnych. Nie ma mowy o hałasie albo trasie szybkiego ruchu zaraz przy domu. Jest za to cisza i zielona okolica zachęcające do aktywnego wypoczynku na własnym tarasie albo na rowerze.